Jak rękodzieło ma się do online'ów? Ano ma się bardzo dobrze. Dlaczego? Ponieważ bardzo często rękodzieło kojarzymy z produktami fizycznymi. Nie ma w tym nic złego, jak najbardziej. Myśląc rękodzieło, myślimy ciekawy prezent dla znajomych, coś, co mogę zrobić w ramach takiego prezentu, albo po prostu świetnie spędzony czas podczas warsztatu, z którego znowu mamy fizyczny produkt. Jak najbardziej nie ma w tym nic złego, ale kiedy myślimy o biznesie w oparciu o rękodzieło, bardzo często zaczynamy właśnie od sprzedaży produktów fizycznych. Podczas gdy zarabiania na rękodziele i modeli zarabiania na rękodziele jest dużo, dużo więcej. Jednym z nich jest choćby prowadzenie warsztatów rękodzieła. Zgodzisz się ze mną, że tutaj bazujemy już bardziej na umiejętnościach, a nie konkretnym produkcie, który sprzedajemy. Idąc tym samym tropem, mogę Cię zaprosić do tego, aby pomyśleć o tym, jakie wielkie możliwości daje nam współczesna technologia i online biznes. Pewno, gdybym mówiła o tym jeszcze trzy cztery lata temu, kiedy my wypuszczałyśmy na rynek pierwsze kursy rękodzieła online, to mogłoby być to nieco kuriozum. Teraz mam, mam wrażenie, że kiedy mówię Ci o tym, że można wypuszczać na rynek takie produkty cyfrowe jak kursy rękodzieła online, e-booki, różnego rodzaju publikacje, warsztaty rękodzieła online, różnego rodzaju produkty hybrydowe, czyli takie, które łączą online z offline'em, jak na przykład nasze boksy produktowe, czyli mini kurs online, do którego dołączony jest zestaw materiałów, aby nie trzeba było po całym świecie szukać tego, co jest potrzebne do wykonania na przykład szydełkowej chusty. Takich rozwiązań jest coraz więcej i myślę, że nie są już czymś, co mogłoby Cię zdziwić. Na pewno się z nimi spotkałaś, czy spotkałeś, na pewno już widziałeś takie rozwiązania. Ja chcę w Twojej głowie zasiać takie ziarenko um, refleksji na temat tego, jak bardzo zarabianie na rękodziele może być poszerzone, ubogacone, y, budujące różnorodność, zwłaszcza teraz w dobie biznesu online. Dlatego co rękodzieło ma wspólnego z online'em? Ano bardzo dużo. Zwykło się myśli, że rękodzieło to coś bardzo tradycyjnego, bardzo namacalnego i bardzo dalekiego od online'u. My w Oplotki chcemy pokazywać, że właśnie jest wręcz przeciwnie. To dlatego zapraszamy twórców rękodzieła, którzy już od dawna tworzą, czują się dosyć pewnie w swojej technice rękodzieła i może nawet już sprzedają produkty rękodzielnicze lub prowadzą warsztaty i czują, że w tym online jest jakiś potencjał. Zapraszamy takie osoby do naszej Akademii Rękodzielnika. Jest to autorski program, w którym dzielimy się tą wiedzą i doświadczeniem z lat prowadzenia działalności zarobkowej, biznesowej w oparciu o rękodzieło i lat budowania wielkiej społeczności osób, które tak jak my chcą zarażać tym pozytywnym bakcylem rękodzieła.
Jeżeli czujesz, że to coś dla Ciebie, koniecznie zaglądaj na stronę Akademii Rękodzielnika. Akademia rusza co roku we wrześniu, poprzedzona jest zazwyczaj dużą kampanią, więc nie sposób przegapić. Jeżeli zaglądasz na miejsca w sieci dla Oplotki, czy stronę oplotki kropka p l, czy Facebooka Oplotki, czy Instagram Oplotki, czy <laughs> podcast Oplotki, kanał YouTube, tak jak wiele mediów, choćby Pinterest, tak, na pewno znajdziesz informację o Akademii Rękodzielnika. Jeżeli czujesz, że Ty też chcesz zarabiać na rękodziele, chcesz budować biznes, a właściwie model biznesowy, który nie jest oparty tylko o jedną nogę i staje się coraz bardziej stabilny, bo nie tylko na dwóch, trzech, czterech, ale nawet pięciu strumieniach dochodu potrafi bazować. I jeżeli też czujesz, że ten strumień dochodów online może być czymś dla siebie, to koniecznie zaglądaj na stronę Akademii Rękodzielnika. Mam nadzieję, widzimy się w online'ach. Zapraszam Cię do eksplorowania tego kanału. Tutaj znajdziesz bardzo dużo wideo. Co jakiś czas publikujemy też wideo na temat Akademii Rękodzielnika, więc jeżeli oglądasz to wideo, to zaglądaj, duża szansa, że na tej playliście znajdziesz dużo, dużo więcej dla siebie. Do zobaczenia w kolejnym wideo.